Cześć wszystkim, tutaj ja, Playing Scorpion, no i zagram sobie Ludwig's Castle. Miałam na tym poziomie już tak dużo prób, że naprawdę to jest denerwujące. Jestem zmęczony tym przechodzeniem, ale chcę to bardzo przejść, żeby mieć z głowy. Myślałam, że zamki są przyjemne, ale jakoś ten nie jest przyjemny, tak samo Lemmy's Castle. Morton Castle był przyjemny, Iggy's Castle był przyjemny, ale Lemmy's Castle, Ludwig's Castle nie był przyjemny. Nie były przyjemne to zamki. O! Jakoś jakimś cudem się udało, ale muszę przejść tam. O! Jest! Jest! Udało się nie stracić mocy. Dobra, to teraz tutaj musi mi się udać. O nie, nie, trzeba, nie. A! Switch! Switch. Dobra, teraz. I teraz! Muszę biec! Biegnij, Mario, dasz radę! Dasz radę! Dasz radę! Tak! Jest, mam dwie peleryny w zapasie. Znaczy mam dwie peleryny w sumie. Jedną na sobie, a drugą w zapasie. Więc jest nieźle. Nie! Jak ja go dotknąłem? Ja? No, ej. Ja nie widziałem siebie, jak ja nie mogłem tego uniknąć. Jak to możliwe, że tak szybko straciłem pelerynę? Właśnie dlatego mniej więcej mam tego dosyć. Już te zamku. Chcę przejść tego bossa. O, widzę już widok bossa, tylko ten Koopa Troopa czerwony tu jest. A chociaż w sumie tu sam mnie nie dotknie. Jest! Muszę go pokonać. Jeśli go pokonam, to się uda. Tylko nie mogę dotknąć jego boka głowy, bo raz walczyłem z nim już raz, tylko że dotknąłem boku jego głowy. Widzicie, on jest tak jak ten nowoczesny Koopaling, czyli że ma taką skorupę, która się rusza. Nagam, że... Jest! Najgorszy Koopaling według mnie. Yeah. Jest! Pokonałem go. Ział ogniem jako jedyny Koopaling. Tata nauczył tylko go ziać ogniem, czyli Bowser. Bowser nauczył tylko go ziać ogniem. Innych nie nauczył. Ale w sumie najstarszy z Koopalingu. Dobra. O, wreszcie się udało, ja się tak cieszę. Chociaż w sumie nie ucieszyłem się tak bardzo, kiedy przeszedłem Lemmy's Castle. Rakieta! Zamek rakieta, widzicie? Leci do góry. W sensie do góry, w sensie dosłownie, że tam jest taki pagórek bardziej. Tam jest taka góra i on wleciał w nią i ta góra ma plaster. Ludwig von Koopa's days of composing Koopa symbol is in Castle 4 are over. The forest of illusion lies ahead. Mario must use his brain to solve the puzzle of this perplexing forest.
Drabina! Taki las jest teraz, widzicie? No oczywiście daję save. I tu też daję krejcik. Krejcik, czyli save zresztą. Widzicie? To jest las cały. Cały Forest of Illusion. Nie to chciałem. Jak się obserwował? Dobra. Był jakiś taki tryb, gdzie się obserwowało. Tylko nie. O, tak się włączyło. No i tu jest ten las, widzicie? Dość duży. No, dobra. Ja myślę, że w tym odcinku to na tyle. Jeszcze jest tutaj Secret i Vanilla Secret, ten Switch Green. Jest, są jeszcze Switche do odblokowania Green, nie, Green, nie, ten Red, Red, Purple i Blue chyba. Tak mi się wydaje. Dobra. No ja myślę, że w tym odcinku to na tyle. No i nara. Tak! Nara!